O, misiulek mnie zauważył. Patrzcie. <laughs> Kto tu wychodzi? Misiulku. Misiulku piękny. Misiulku piękny. Ojejcie. Cześć. Cześć piękniutki. Cześć piękniutki. Nóżki przeciąga, tak? Szybko niech tu pokaże się. O. Pazurkiem się zaczepił. I co, misiulek? Whiskasa jadł? Dostał whiskasik, kochaniutki. I co teraz? O. Miauczy malutki. Ojejciu. Ojejciu, misiulek. <laughs> Tak się przeciąga malutki. Tak się przeciąga, kochaniutki. Cześć, calutki. Calutki nasz, ale masz piękne futerko już, co? Siwe włoski takie malutki misiulek ma troszkę. Gdzie nie, gdzie ma siwe włoski, tak? Tak to jest niebieski, ale gdzie nie, gdzie ma siwe włoski. Taki jest kochany i beztroski. Ojejciu, ojejciu. Wszędzie się główką obija. Główką się wszędzie obija. Ojejciu. Stworuś nasz kochany, piękny. Tak? Ojejciu. <laughs> Misiulku. Misiuleczku. Co, misiulek się buźkę otwiera? <laughs> Ale piękny jest, co? Nie, nie, misiulku, ty tu musisz pyszczulek pokazać nam. Ewidentnie. Ja ci pomogę, ale ty tutaj nam pyszczek pokaż. Aha, tą stroną będziesz gryzł. Ojejciu, jak... Ojejciu, jak gryzie. Ojejciu, jak gryzie to. Głodny jest, nie? Głodny malutki jest. Będzie chciał więcej. Oj, skończyło się. O, misiulek jak się patrzy fajnie, co? Piękniś. Pięknisiek. Misiulek. Misiunio. Ojejciu. Jeszcze chce? No dobrze. Misiulek pile, pije mleczko. Ale mu smakuje mleczko. Ale mu mleczko smakowało. Wszystko wypił. Mówię wam, calutki jest dzisiaj taki piękny. Caluśki. Jak usiądzie i się patrzy tym pyszczkiem swoim smutnym, słodkim, beztroskim. Kochaniutki. Mleczko pił, tak? Smakowało mu mleczko? Smakowało mu, tak? Ojej, jak uderzył mocno. Ale się cieszy misiulek, mleczko dostał. Ojejciu, trzeba łapać mu miskę, bo ucieka.
Ojejciu. Misiulek pije mleczko dzisiaj. Dla kotków. Ale mu smakuje. Kurczak i wołowina. Misiulek aż przyszedł tutaj do nas. Że mu jedzonko tu dać już. Nie może się już malutki doczekać cały. Mały? Patrzcie. No, chodź. Chodź, mój kochany. Będzie jadł, tak? Calutki proszę. Misiulek już je. Kochaniutki już je. Nasz malutki języczek. O, jak pożera. O, jak pożera. Cześć, malutka. Ojejciu. Cześć, kochanie. Cześć, kochanie. Dzwoneczek. Tak?